Witam, witam kochani, po raz kolejny pozdrawiam kochaną oblubienicę w imieniu Jezusa Chrystusa. Nazywam was kochanymi, ponieważ kochanymi jesteście. Bóg tak kochał ten świat, że swojego Syna posłał za nas, za wszystkich, za cały świat. Dlatego wszyscy jesteśmy kochani. Przypominam to nam wszystkim, że Bóg nas kocha. Bo każdego ranka, obojętnie jaka nie jest pogoda, obojętnie co się nie stało wczoraj, wstajemy z uśmiechem na ustach i mówimy: Boże, kochasz nas, dziękuję Ci za to. Więc kochani, wy jesteście, to będzie z listu, zacznijmy od tego. To jest tak jak dzisiaj rano zacząłem czytać i sobie mi coś tak wszystko mi się ułożyło to w dziwny sposób, no ale no, nie wiem, tak Duch Święty działa. Więc drugi list Koryntian, trzeci rozdział. Wy jesteście listem naszym, listem napisanym w sercach naszych, znanym i czytanym przez wszystkich ludzi. Więc kochani, jak ja to rozumiem? Ja to rozumiem tak, że właśnie ludzie nas czytają i widzą, kim my jesteśmy. Czy, na, czy, czy Chrystus świadczy o naszym życiu? Czy o naszym życiu świadczy nasza przeszłość ludzka i to, co nas co dzień spotyka, ziemskiego, czyli szatańskiego. Czy Duch Święty faktycznie nas zmienił? Teraz zobaczcie. Wiadomo przecież, że jesteście listem Chrystusowym sporządzonym przez nasze usługiwanie, listem Chrystusowym, czyli napełnionym Duchem Chrystusa, napisanym nie atramentem właśnie, ale Duchem Boga żywego. Zapamiętamy teraz te słowo. Napisanym nie atramentem, ale Duchem Boga żywego. Ja, czyli o jakiego ducha tu chodzi? Oczywiście o Ducha Świętego. I Paweł nie oddziela nawet wiele razy, on, jak gdy o tym pisał, nie oddzielał, nie pisał, że to Duch Święty, że on musiał, musiał komuś tłumaczyć. Ludzie dobrze wiedzieli, że to jest Duch Boga żywego. Tak jak my mamy ducha, taki trudno, żeby, trudno żeby, żebyśmy my, którzy zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, nie mieli własnego ducha, skoro Bóg ma ducha. Więc my, każdy z nas jest indywidualnością, a zarazem Jesteśmy jednym ciałem. Jak to możliwe? Właśnie Paweł to tłumaczył, że tak jak ciało ma wiele członków i każdy członek ma w ciele, jego rola jest inna. Dlatego jedno słowo nas spaja. Bóg jest, Jezus Chrystus jest Słowem, tak więc jedno słowo. Moje słowa są duchem, czyli wy jesteście we mnie, a ja w was. Ja jestem waszą głową, moją głową jest Bóg, czyli Jego duch. To wszystko jest jednym ciałem, ale mimo to macie inne, rola każdego z nas jest inna. Każdy z nas jest indywidualnością. Bóg jest Bogiem i tak chce, żeby tak było. Więc duchem Boga żywego, nie na tablicach kamiennych, lecz na tablicach serc ludzkich. Pamiętajcie, kochani, ludzie wiedzą i ludzie nas czytają. To, kim my jesteśmy, czy światło Boga świeci się, dla, świeci się poprzez nas, w nas, dla innych ludzi. Ponieważ w rezultacie to nie jest to, co my wypowiadamy, tylko to jest to, czym my żyjemy. To świadczy o nas. Nie czy nasze słowa są tylko w umyśle, w pamięci, przepraszam, czy słowa Boga, ale czy one są faktycznie i w pamięci, i w, i, i w umyśle, i w sercu, w postępowaniu, aby nas inni ludzie czytali w, to, w odpowiedni sposób. I żeby chcieli tego, co my chcemy, co my mamy, czyli Boga w nas. I teraz zobaczcie, ten sam list, ten sam wers, czyli drugi list Corinthians. A Pan jest duchem, siedemnasty werset. A Pan jest duchem, gdzie zaś duch pański, tam wolność. Czytamy, Pan jest duchem. I kochani, i tu nie chodzi o, Jezu, o Syna Bożego. Dobrze wiemy, że Syn Boży nie jest duchem, Syn Boży ma ciało. I jest nazwany też Panem. I teraz zauważmy następną sprawę. Kilka wersetów połączymy. Najpierw skoczmy do Jan, do Jana sześć, sześćdziesiąt trzy. Proponuję Wam zapisywać te wersety tym, którzy mają problem z tym, że Bóg jest jeden i nie w trzech osobach. I potem spiszcie sobie te wersety razem, abyście sami mogli je sobie złożyć, porównywać.
Skoczymy Jan sześć, sześćdziesiąt trzy. I w Jan sześć, sześćdziesiąt trzy czytamy: Duch ożywia, ciało nic nie pomaga. Słowa, które powiedziałem do was, są duchem i żywotem. Duchem i żywotem. Ponieważ z ducha jest życie. Są duchem i żywotem. Z ducha Bożego. I to tu jest błąd. Duchem powinno być napisane z dużej litery. W mojej Biblii jest błąd, widzę. Yy, samo to, że już na początku duch ożywia czytamy. I następnie skoczmy sobie do Marek, czyli jeszcze raz, słowa, prawda, są duchem i życiem. Słowa są chlebem, który my codziennie jemy. To jest nasz prawdziwy chleb. Jeśli my go jemy, my nim żyjemy, my go trawimy i z niego jest nasza moc. Tak jak nasza moc do, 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 do poruszania się, do tego, byśmy żyli, jest z chleba fizycznego, z mięsa, z czegokolwiek jemy. Mięsa, węglowodanów i tak dalej i tak dalej. Ale tak prawdziwa moc życia Boga w nas jest właśnie ze słowa. Więc teraz Marek trzynaście, Marek trzynaście, trzydzieści jeden. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Moje słowa nie przeminą. Moje słowa są duchem i życiem i one nie przeminą. A moje słowa są słowami Ojca, który mieszka we mnie. Słowa, które do was mówię, nie są moimi słowami, ale słowami Ojca. To prawda? I te słowa mieszkają w nas, gdyż naszym Ojcem jest Bóg. I my też zaczynamy mówić słowa naszego Ojca. Przestajemy mówić słowa naszych ojców i matek, gdy zdajemy sobie sprawę, kto jest naszym prawdziwym Ojcem.
Jeśli ktoś z nas był, uważamy, był źle wychowany, nie był w ogóle wychowany, albo ma pretensje do swoich rodziców, nagle zaczynamy rozumieć, że to nie moi rodzice są moimi rodzicami, ale moim rodzicem jest Ojciec Niebieski. Moi rodzice mogli mnie źle wychować, ale jest Ojciec, ten prawdziwy, który okej, on mnie wychowuje. Ja przestaję mieć pretensje do moich rodziców o, o to, o co miałem, ponieważ to wyszło z mojego ciała, z mojej głupoty, z niewiedzy szatana, który chciał mnie skłócić z moimi rodzicami, przykładowo. <clears throat> I następnie możemy skoczyć sobie do... Yy, skoczmy sobie teraz do, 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 do właśnie do Mateusza. Dobrze mówię? Do Mateusza? Nie, nie do Mateusza, przepraszam. Mateusz, nie Marek, okej, to więc to będzie Łukasz. Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział, pierwszy rozdział, trzydzieści cztery. A Maria rzekła do anioła, jak to się stanie, skoro nie znam męża? W jaki sposób? Nie znam, czyli to jest w sensie znania intymnego. To nie jest w sensie, ona już znała Józefa, kochani. Ona już znała Józefa, już byli po ślubie, już był ślub, już były za, za, zaślubiny, już były, tak jak tłumaczyłem to wiele razy. Oni jeszcze razem nie żyli, ponieważ według tradycji żydowskiej Józef musiał zbudować najpierw dom. Więc ona już Józefa znała. I znała wielu innych mężczyzn. Tu chodzi o inne. Te, te, te słowo to jest, jeszcze raz, to jest słowo o intymną znajomość. Yy, tak jak my mamy znać Jezusa intymnie, czyli prywatnie. Nie, że widzimy Go, tylko że słyszymy o Nim, że czytamy o Nim. Są właśnie te słowa, idźcie precz ode mnie, nigdy was nie poznałem. To jest te same słowo. Więc teraz tak, odpowiadałem już rzekł.
Duch Święty zstąpi na ciebie. Nie Duch Święty, nie, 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 nie jest tutaj napisane, że poznasz Ducha Świętego, tak jak w sensie poznania intymnego, ponieważ tego nie było, ona dopiero dostała Ducha Świętego, dobrze wiemy o tym, czytamy o tym, dopiero w dniu Pięćdziesiątnicy ona z wszystkimi dostała Ducha Świętego. <clears throat> Dopiero wówczas ona intymnie poznała też Chrystusa. Do tej pory ona go nie znała, tylko było zacienienie, ona została zacieniona, zapieczętowana. Jest taki po angielsku odpowiednik tego słowa na dzisiejsze czasy jest na przykład bycie zakopertowanym, czyli w kopercie. Prawda? Duch Święty obejmie cię. Ale ty tego nie odczujesz. Ty tego nie odczujesz tak, że będą cię oskarżali o pijaństwo <clears throat> w ciągu dnia. Ty dopiero odczujesz Ducha Świętego po zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. <clears throat> Więc ty tego nie odczujesz w sensie do otrzymania Ducha Świętego. <clears throat> Duch Święty stąpi na ciebie. I moc Najwyższego, moc Najwyższego, moc Najwyższego zacieni cię. Dlatego też to, co się narodzi, będzie święte i będzie nazwane Synem Bożym. I teraz zobaczcie moc na przykład. I moc Najwyższego zacieni cię. Te same słówko moc jest w tej samej Ewangelii Łukasza czterdzieści sześć, gdy kobieta z krwotokiem dotknęła się Jezusa, prawda? Jezus rzekł, dotknął się mnie ktoś. Poczułem bowiem, że moc wyszła ze mnie. Moc wyszła ze mnie. Kochani, Jezus Chrystus był człowiekiem, w którym mieszkał Bóg. Gdyby On był, gdyby On był tym Bogiem, o którym wielu ludzi mówi, że On jest dosłownie Bogiem, moc wówczas, moc Boga jest niewyczerpalna, a Jezus powiedział, wyszła ze mnie. Moc, to jest ta sama moc, to same słowo. Kochani, jak najbardziej. Jezus Chrystus jest tym Bogiem, ale nie tym, ale w Jezusie, w Chrystusie mieszka ten Bóg.
To jest to, co próbuję wytłumaczyć ludziom na podstawie słowa. Nie moich, nie mojego słowa, tylko słowa Boga, gdyż tu jest to napisane wszystko. Więc jeszcze raz. Duch Święty stąpi na ciebie. Zostaniesz, będziesz w ciąży, ale nie będziesz w ciąży z Bogiem, ponieważ Bóg nie jest twoim mężem. Bóg jest twoim ojcem, tak jak Bóg jest ojcem wszystkich. Więc Bóg nie jest mężem Marii, tylko jej ojcem. Trudno, żeby, chyba rozumiecie, to by było bardzo dziwne. W takim razie Maria faktycznie miała dziecko z własnym ojcem? <clears throat> Z tym prawdziwym ojcem. <clears throat> Nie, kochani. <clears throat> Bóg nie użył komórki Marii. <clears throat> Bóg nie użył komórki Marii. <clears throat> To by było idiotyczne. Jezus był w stu procentach drugim Adamem. Tam nie było genów, genów Marii w nim, ani, ani, ani trochę. I chyba to wszystko, co chciałem wytłumaczyć. Mam nadzieję, że może trochę coś niektórzy zaczną rozumieć z tego, co nie rozumiecie. A Pan jest duchem. Gdzie, za, gdzie, za, gdzie zaś duch pański, tam wolność. Pan jest duchem, kochani. Nasz Pan zaś, człowiek, Jezus Chrystus jest człowiekiem. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa.